Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie w czytaniu dla zodiakalnego raka na miesiąc maj. To jest talia, którą wykorzystam w tym czytaniu, drogie raki, dla nas. A już teraz przejdziemy do rzeczy i zobaczymy, jakie energie się tutaj dla Was pojawiają. Robimy rozkład krzyża celtyckiego, będziemy dopytywać. Rak, miesiąc maj. Jakie mamy energie dla osób spod znaku raka? Pamiętajcie, że te energie nie będą się przejawiać cały miesiąc. To jest taki najważniejszy punkt, który próbujemy tutaj wyłapać. Co mamy dla raków? Siła, wszechświat, siódemka kielichów. Macie szansę poprzez własne zaangażowanie i determinację spełniać swoje naprawdę duże marzenia. Okej. Drogie raki, wy w nowym miesiącu karta Królowej Mieczy. Królowa Mieczy bardzo często nakreśla mi po prostu sprawy oficjalne, urzędowe, z którymi gdzieś tam musimy sobie indywidualnie poradzić. Zatem takie sprawy mogą się tutaj zaznaczać na pierwszym planie. Natomiast jest to karta niezależności. Królowa Mieczy jest taka konkretna, którą głowę trzeba odciąć, to odetnie. <laughs> Kogo trzeba za sobą zostawić, to zostawi. Kieruje się rozsądkiem, logiką i niezależnością. Uważam, że jest bardzo obiektywna w tym swoim postępowaniu. Dla niektórych może się tutaj zaznaczać ktoś ważny z trygonu powietrza, szczególnie waga. Co jest waszym wyzwaniem? Wieża. Moje drogie, drogie raki, wieża. Powiedziałabym odpuścić. Odpuścić, bo coś musi runąć. Wy też dobrze wiecie, że musi. Mam takie wrażenie, w tej Królowej Mieczy rozsądnie zdajemy sobie sprawę z tego. Zatem ta wieża wręcz prosi, żeby nie trzymać się kurczowo tego, co przemija. Wieża mówi o wszystkich takich nagłych wydarzeniach. Mogliśmy je przewidzieć, nie musieliśmy. Zazwyczaj czuliśmy, że idziemy pod prąd, aż wszechświat mówi stop, idziesz w złym kierunku. Dosłownie tak. I ta karta zawsze się pojawia, kiedy gdzieś tam trochę zejdziemy ze swojej drogi i nie podejmujemy mądrych decyzji, to dzieje się coś przełomowego, żeby na chwilę nas odciąć od tego, żebyśmy zrozumieli, że nasza droga jest gdzie indziej i to, co robimy, to takie pójście pod prąd absolutnie niekorzystne. No dobra, zostawmy to na razie tak. To mogą być też decyzje z otoczenia, prawda, wokół Was, z którymi przyjdzie się pogodzić. Na to wpływu już nie mamy. Co jest przyczyną całości? 10 mieczy, raczku drogi, no. Karta, która mówi o tym, że czas pogodzić się z trudną prawdą. Te karty mają bardzo blisko do siebie, z tym, że dziesiątka mieczy to jest karta, która mówi o takim wewnętrznym zrozumieniu, że pewne rzeczy nie mają szansy się realizować, nie mają sensu i czas je odpuścić. Zatem no mocno macie to zaznaczone tutaj. Natomiast w tej pozycji Królowej Mieczy uważam, że jesteście w pozycji uprzywilejowanej, bo najprawdopodobniej to wy zdajecie sobie sprawę z tego, że coś nie ma sensu i to wy będziecie odcinać, prawda, ludzi czy sytuacje.
No, jeszcze śmierć w tle. Uhuhu. Co już za wami, drogie raki? Co już na pewno odchodzi do przyszłości? Koło fortuny. Takie trochę albo łut szczęścia, tak? Jakkolwiek się nie działo, będzie o 180 stopni inaczej. Koło fortuny bardzo często mi pokazuje, że jakby wszechświat nam sprzyja. I wbrew pozorom jakby czujemy, że jesteśmy na fali i wszystko, co się dzieje, ma sens. No to jest za wami powoli. Koło fortuny to także znaki stałe, czyli lew, byk, wodnik i skorpion. Dobra, głowa, wasza głowa. O czym myślicie? Trzy kielichy, relacje. Albo chodzi o relacje. W ogóle trójka kielichów jest kartą życia towarzyskiego. Zatem całe to życie towarzyskie gdzieś tutaj jest w pionie, ale kurczę, ktoś może się dowiedzieć o zdradach, jeżeli takowe są. Ja otworzyłam osobny kanał na czytania miłosne w zgodzie z waszym głosowaniem miesiąc temu. Dopiero teraz to zrobiłam, przepraszam za opóźnienie, ale tam faktycznie już będę wrzucać tylko czytania miłosne. Pod spodem zostawię link, w którym możecie subskrybować i patrzeć. Postaram się tutaj oddzielić te dwa tematy, jednak to życie towarzyskie może to być zaznaczone, jeżeli gdzieś z której strony był romans, to najprawdopodobniej może dojść to do ściany i do takiego zburzenia. Co przed Wami, moje drogie raki? 9 kielichów. I teraz tak, chciałabym powiedzieć, że w dziewiątce kielichów zadbacie o swoje szczęście, czyścicie sobie ten ogródek, wszystko będzie pięknie dla Was, ale w dziewiątce kielichów bardzo często mi się pojawia robienie dobrej miny do złej gry, trochę drugie dno, trochę udawanie. Będziemy o wszystko dopytywać. Jak Wy w tej sytuacji się tutaj czujecie? Rycerz denarów. No i bardzo dobrze, bo wygląda na to, że Wy faktycznie, że być może Wy czyścicie sobie ten ogródek zwany życiem. Bo mam wrażenie, że w dziesiątce mieczy, w tej wieży i kole fortuny Wy dobrze widzicie, kto Wam sprzyja, kto nie, kogo ze sobą zabrać, a kogo nie. I robicie to tylko i wyłącznie ze względu na swoje poczucie dobra, na swoje poczucie szczęścia i ze względu na to, że w rycerzu denarów to my mamy pełną świadomość, że chcemy inwestować tylko w rzeczy warte tej inwestycji długotrwale, ze względu na to, że efekty mają być korzystne, bo tutaj, prawda, to wymaga cierpliwości i dużego zaangażowania. Zatem bardzo pragmatycznie, wbrew pozorom, podchodzicie do rzeczy. Co w Waszym otoczeniu, drogie raki? Pustelnik. Może nam się zaznaczyć tutaj panna zodiakalna, ale możecie też czuć się całkiem osamotnieni. Bo pustelnik mówi o takiej izolacji. Możecie mieć po prostu kogoś mądrzejszego czy starszego, z kim rozmowa może przynieść ukojenie, prawda? Natomiast ja uważam, że jesteście w tej sytuacji sami. Dlatego w tej trójce kielichów najprawdopodobniej może się pokazać po prostu pragnienie gdzieś tam przebywania z innymi ludźmi, ale ja też mam wrażenie, że to wy odcinacie osoby naokoło was, bo jest przełom, ktoś się izoluje. Dwie karty panny, tutaj mocno zaznaczony ten znak jest. Nadzieje, obawy wasze, cztery denary, przepraszam, tak, 4 denary. Podejrzewam, że to są nadzieje, że jednak ja stworzę sobie, no proszę zobaczyć, że akurat powiedziałam o tym ogródku, prawda? Że stworzę sobie taki idealny ogródek bezpieczny dla mnie, ale w czwórce denarów to nie jest tylko dla mnie i dla moich bliskich. Natomiast ja tutaj tych bliskich nie widzę.
Trochę zostajecie w tym sami, trochę możecie czuć się osamotnieni, ale chodzi tu o wasze poczucie bezpieczeństwa. No dobra. W rezultacie wszechświat. Bardzo potężne jest to czytanie, bardzo potężne. Powiem szczerze, jest tu tak dużo ważnych energii, które się pojawiły, bo mamy i wieżę, i koło fortuny, i wszechświat. Raku drogi, na pewno ten miesiąc czy powolutku zbliżasz się do zwieńczenia jakiegoś cyklu w życiu. Wszechświat pokazuje mi się w takich dużych sytuacjach, jak na przykład rozwód, czy ślub, czy przeprowadzka do innego miasta, czy nawet kraju, czy ukończenie szkoły, czy ukończenie pracy, tak? Czyli to jest duża sprawa tak naprawdę. To nigdy nie jest karta, która pojawia się w jakichś takich delikatnych zakończeniach. To jest karta też wyzwolenia, zrozumienia, otwarcia się na świat. Może niektórzy musieli wyjechać, może dzieli was odległość. Ja mam wrażenie jednak, że tak, żyjecie teraz według siebie, żyjecie według swojego planu, gdzieś tam inwestujecie w to swoje szczęście, ale płacicie chyba wysoką cenę za to, bo jesteście tu sami. Jesteście tu po prostu sami w tej sytuacji. No, karta kochanków w tle, więc ktoś tu był, prawda? Albo ktoś w zamiarze miał tutaj być, ale nie jest. Dlaczego? Bo w Królowej Mieczy i w Rycerzu Denarów tak bardzo kierujemy się rozsądkiem i tym, co nam będzie się opłacało, że niektórzy mogą się od Was po prostu odsunąć. Nie ma ludzi wokół Was. Macie swoje szczęście, macie swoją sprawiedliwość, ale tracicie to, co najbardziej wartościowe. Chyba że, to znaczy najbardziej wartościowe, może nie dla Was w tym momencie, chociaż macie nadzieję na to. Chyba że to jest Wasza decyzja właśnie, zostawić pewnych ludzi za sobą. No to to się udaje. Poczekajcie, łyk wody i przechodzimy dalej. Okej. Dopytamy i zobaczymy, o co chodzi, bo jednak ta karta kochanków w tle jest, czyli to są jakieś związki, to są jakieś relacje, ale tutaj jest pustelnik. Ale jest pustelnik i nie możemy udawać, że nie. Co nam wypadło? Giermek denarów, 8 denarów. Niektórzy może do pracy wyjeżdżają, prawda? Bo tu też może się zaznaczyć jakiś wyjazd potrzebny, jakby on jest życiowo potrzebny, zdecydowanie. No dobra. 10 mieczy, od tego wychodzimy. To jest główna przyczyna, czyli gdzieś tam było już jakieś fiasko, albo paskudne rozstanie, albo rak zdał sobie sprawę z tego, ta sytuacja nie funkcjonuje. Ona nie ma szansy po prostu istnieć dalej. To nie działa. Wyobrażałem sobie to, no nie wiem. 10 mieczy. Czwórka, przepraszam, buław. No jednak chodzi o kwestię poczucia bezpieczeństwa, czyli dom rodzinny, praca, ja z ludźmi, małżeństwo. Tu jest fiasko, tak? Tutaj jest poczucie, to nie działa. To po prostu nie ma dłużej racji bytu na tych warunkach, na których to gdzieś tam teraz funkcjonuje. Koło fortuny za wami.
Dwójka denarów. Takie balansowanie, takie dostosowanie się do sytuacji. No tak jak mówię, działanie na dwa fronty również się tutaj pokazuje, więc na pewno no, jakiś rak tutaj w jakimś romansie był. Czy jest nadal. To jest takie też igranie z losem trochę i wstrzymywanie się z pewnymi decyzjami i pójście z prądem. No i teraz ta królowa mieczy przejmuje jakby kontrolę nad tym, gdzieś kieruje się tą niezależnością, odcinam te głowy, prawda? Król buław. No mocno, to jesteście wy w tym miesiącu, czyli mocno stawiacie na siebie. I teraz tak, król buław z królową mieczy to jest połączenie albo będzie tak, jak ja chcę, albo nie będzie w ogóle. Mamy tutaj połączenie osoby sprawiedliwej, co prawda, i osoby, która chce wprowadzić zmiany, ale to jest i tutaj, i tutaj wymuszane siłą. Zatem nic dziwnego, że mamy tu pustelnika, bo niewielu ludzi zostaje przy tak, prawda, dyktatorskiej energii, można powiedzieć. Pustelnik, 6 denarów. No niestety nie, był tutaj ktoś, najprawdopodobniej był. Ja mam wrażenie, że rak... To znaczy, widzę to dwojako, bo, moi drodzy, z jednej strony, po co macie być w relacjach i w związkach, które nie funkcjonują, prawda? Albo nie funkcjonują tak, jakbyście chcieli. No to jest jasne, że w takim momencie życia my albo stawiamy warunki, prawda? Albo jakieś ultimatum, albo po prostu odchodzimy. Natomiast ta osoba nie do końca musi na to sprzyjać. Pustelnik mówi, nawet, bo to ja uważam, że ta osoba ma dobre zamiary, ale ona się izoluje. Ona czuje, że potrzebuje przestrzeni dla siebie, ona się odsuwa. Nie ma tutaj kogoś, kto by w tym współgrał. Dlatego wyzwaniem jest wieża, bo ten dom, ten związek to zaczyna się rujnować. Giermek mieczy, przychodzą informacje o tym, że to nie ma szans dłużej funkcjonować. Po prostu nie ma. No dobra, wy jako ten rycerz denarów, wy chcecie po prostu stabilizacji. Kapłan, szczególnie małżeńskiej, ale ogólnie. Tylko że znowu dyktujecie warunki, bo kapłan to znowu zasady, to sumienie, tak? Czyli ja tutaj znowu po prostu, no ja jakby was rozumiem, my jesteśmy znakami kardynalnymi, tak? Czyli my po prostu otwieramy drzwi, musi być tak jak my chcemy, my chcemy mieć wszystko pod kontrolą. Natomiast no nic dziwnego, kiedy w takiej sytuacji zostajemy sami, bo ludzie nie chcą, żeby ktoś im dyktował tych warunków, prawda? Trójka kielichów w waszej głowie, a z buław. No i teraz tak, jeżeli trójkąty, no to tu jest takie ultimatum, albo ja, albo żona i tak dalej. Natomiast wy macie nadzieję na to towarzystwo, jednak w głowie jest, że ja chcę tutaj zacząć nowy krąg w życiu towarzyskim. I wy w tej dziewiątce kielichów, słońce, no mam nadzieję, że macie wszystko, czego potrzebujecie, ale jesteście tu sami. Jest wasze spełnienie, jest wasze zadowolenie, ale tu jest pustkowie. Nadzieje, obawy, czwórka denarów, dwójka buław, że moje decyzje, które będę podejmował, będą dobre i dla mnie, i dla całego mojego domu, czy pracy, czy o jaką sytuację tu chodzi. Te czwórki, prawda, symbolizują, że tak powiem, zamknięty krąg z ludźmi, gdzie ma być dobrze. I wszechświat.
Gwiazda. Przepiękne czytanie dla Was, bo nawet jeżeli ci ludzie zostają tutaj czy nie, obojętne, bo macie kapłana, słońce, wszechświat i gwiazdę, to znaczy, że Wy i tak idziecie w dobrą stronę. To znaczy, że to jest Wam pisane. Ta nowa droga, to spełnienie jest Wam pisane. Czy te osoby tu z Wami zostaną, czy nie, tu jest szansa na ten związek. Natomiast nie wiedzieć, czemu ta osoba się izoluje, czy ona się tutaj pojawi, bo ja mam wrażenie, że może dojść do zgody jednak. Czy tu będzie odcięcie, czy ta osoba się pojawi, ona będzie wypatrywać, czy ta sytuacja, wszechświat będzie z Wami w tym. Będzie z Wami. Kochani, macie czego chcecie, osiągniecie to w tym miesiącu. Co tu dużo mówić, nawet nie wyciągam więcej kart. Na początek wyglądało na to, że będziecie w tym sami. I faktycznie przez moment możecie mieć nawet taki moment zawahania, czy na pewno podejmuję dobrą decyzję, ale ostatecznie ta osoba Was wypatruje i uważam, że jest tutaj z Wami. Księżyc. Tak, ona będzie na momencik się izolować, robić krok wstecz, ale ona jest tutaj z Wami. No to wchodzicie na przeznaczoną Wam drogę i to wymaga diametralnych zmian, których uważam, że w tym wypadku w ogóle się nie boicie. Dobra, no to karta rada. Stuprocentowo, jeżeli nie braknie Wam odwagi, osiągacie zamierzony cel. Rada dla raka. Król denarów. Karta byka. Jest czas byka. Działaj długofalowo. Planuj, że tak powiem, na lata. Król denarów. Weź, że tak powiem, odpowiedzialność za siebie, za rodzinę, za bliskich. Idź do przodu. Idź do przodu, bo możesz faktycznie tworzyć coś trwałego według swojego uznania. Bądź uparty. Nie zgadzaj się na kompromisy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.